Hej, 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 skorpiony! Witam Was na czytaniu specjalnym pod tytułem Co się wydarzy tej zimy, co nam się uda tej zimy. Przede wszystkim fokus na to, co nam się uda. To ma być pozytywne czytanie, choć zobaczymy, co z tego wyniknie. W drugiej części sprawdzimy sobie, co będzie dla nas największą niespodzianką tej zimy. Myślę, że ciekawe czytanie. Powtórzę jeszcze raz, one powinno być pozytywne, ale nie mam pojęcia, co z tego wyniknie. Skorpiony, lecimy z tematem. Dzisiaj wyjątkowo nie tasuję kart, tak? Standardowa wersja na położone już karty. I zaczynamy. Ok, co uda się naszym skorpionikom tej zimy? Tak. Ok, gwiazda. Co uda się naszym skorpionikom tej zimy? Ok. Uf, uf, uf. Mamy siódemkę buław. Co się uda skorpionom tej zimy? Oj, tu czuję mocno. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. A mamy tutaj królową mieczy. Co się uda skorpionom tej zimy? Oj, tak, ta karta. I co się uda skorpionom tej zimy? Uhuhu. Tak. Ta nie. Ta karta nie. Dobra. I tu mamy dziewiątkę mieczy. I sobie dołożymy jeszcze karty z Kipera. Co się uda skorpionom tej zimy. Oj, mocno tu czujemy tą kartę. Smutna wiadomość. Co się uda skorpionom tej zimy? E, spotkanie. Co się uda skorpionom tej zimy? Prezent. Co się uda skorpionom tej zimy? Eee, więzienie. I co się uda skorpionom tej zimy? Miły list. Okej. I teraz sprzątam karty i zaczynamy. Co nam się uda skorpioniki tej zimy? No, to jest po... Pff, to jest mocna energia. Zaczynamy od gwiazdy. Gwiazda mówi o uzdrowieniu. Biorąc pod uwagę smutną wiadomość, którą mam później w Kiperze, mam wrażenie, że albo niektórzy z Was już dostali jakąś wiadomość, albo dopiero dostaną. To jest taka albo smutna, albo taka słodko-kwaśna, ale jest też bardzo oczyszczająca. Tak? To nie jest byle co, ale jakby mam wrażenie, że tego potrzebowaliście. To jest taki kopniak na dzień dobry, bym powiedziała, tej zimy. E, też odzyskanie nadziei. Jeżeli e, niektórzy z Was przykładowo no nie weszli w ten rok, że tak się wyrażę, na zasadzie nowy rok, nowa ja, a raczej mm, Nowy rok, ale dalej stare problemy i raczej lepiej nie będzie, to wychodzimy z tego takiego schematu negatywnego. Uzdrawia się to w nas. I ja mam wrażenie, że tu się u nas to, u Was to się uzdrawia na zasadzie, co mnie nie zabije, to mnie wzmocni. I przez to macie, tutaj rzucę drugi frazologizm, nie taki diabeł straszny, jak go malują. <laughs> Tak bym to podsumowała, to co widzę, bo mam później siódemkę buław, która mówi o obronie, obronie swoich granic. E, też o tym, że jeżeli ktoś nas atakuje, bo ja tu widzę takie ataki, popatrzcie, to jest pełno kij, kijów, aż sześć, wy macie siódmy. Mam wrażenie, że może, może dojść do sprzeczek jakichś, o, albo do po prostu obronie swojej racji, obronie swojej... Mm, coś czuję, że też będziecie musieli bronić swój nie tyle co autorytet, co waszą wartość, tak? Może ktoś tu nie, chcieć was zdyskredytować, ale moi drodzy, wy tu zaraz co? Królowa mieczy, tak? Masz mi coś do powiedzenia? No to ja ci też powiem, co ja mam na, do, na ten temat do powiedzenia. Po prostu totalnie nie dam się. Po prostu się nie dam. Dlatego powiedziałam, co was nie zabije, to was wzmocni. Wy tu... Mam wrażenie, że jeszcze raz to powtórzę, niektórzy z was naprawdę tak negatywnie, jakby bez większego takiego podniecenia weszli w ten nowy rok i myśleli, że będzie ciężko, że teraz to, to już tylko gorzej. A wy jakby jak Feniks z popiołu, że tak się wyrażę, wy tutaj idziecie, nie powiedziałam, że jak burza, ale bronicie swojego. Nie chcecie wejść w stare schematy. Tak? No fajnie. Bronicie się i walczycie przede wszystkim, co ważne, walczycie o, o siebie do końca. Czy to w pracy, czy to w relacjach, bo ja tu widzę dużo ludzi. Tutaj mam e, kartę spotkań, to już jest dużo ludzi. I tutaj mam czwórkę buław, która też mówi o... Mm, jest też stricte społeczną kartą. Też widzę, że szczególnie babeczki będą miały cięty język. Nie będą się bały w ty, tej zimy kobiety zamykać spraw. Znaczy panowie też, ale głównie tutaj widzę babeczki, że u, jak trzeba coś zamknąć, jeżeli coś mnie truje, a nie leczy albo jest obojętne mi, do widzenia, tak? Bo ja nie chcę kolejnego ciężaru. Też widzę taką energię skumania się, co tak naprawdę mnie atakuje. Bo ta energia na dzień dobry yy, yy, gwiazdy, ona uzdrawia tutaj te wszystkie sytuacje.
No takie, uff, mocno, mocno siostro. I później mamy czwórkę buław, o której już mówiłam. To jest taka karta raczej stabilizacji. I to mam wrażenie, że to się bardziej zadzieje później, tak? Yy, czym bliżej wiosny, tym jesteśmy bardziej stabilni, tak? Czujemy się lepiej w swojej skórze, yy, czujemy się bezpieczniej. E, mogą być to dosłownie też jakieś spotkania mogą tu się udać, bo mamy dwie karty spotkań notabene. Możemy kogoś spotkać, ale to jest coś w ogóle zupełnie innego niż wcześniej. Mm, też mam wrażenie, że niektórzy będą się bali jakiegoś spotkania, będą się bali jakiejś konfrontacji z kimś. I może to nie będzie wcale taka miła konfrontacja, ale mega oczyszczająca. Może to nie być nawet konfrontacja, to może być taka, w sensie, wiecie, w cztery oczy, też może być taka konfrontacja wiadomościami, bo mamy tutaj dwie karty wiadomości, proszę Państwa, miły list i smutny list. Może tak się tu wydarzyć, że coś, jakaś wiadomość do Was przyjdzie na temat chyba jakiejś osoby po prostu, albo sprawy relacyjne, która na początku będzie smutna, tak? Nie będziemy się czuli z nią, z tą wiadomością komfortowo, ale ona się okaże mega uzdrawiająca. Ona jakby zamykała jakąś trudną historię. I dzięki temu Wy tu odzyskujecie stabilność i spokój. I wychodzicie z mentalnego więzienia. Chociaż te... Mm, I właśnie tutaj ta dziewiątka mieczy i pod mamy ten miły list. Jakaś wiadomość, rozmowa z kimś przerywa ten taki, mm, u niektórych, tak? Jeżeli niektórzy z Was będą e, mieli taki, taki ciąg takich nocy, że będziemy tutaj myśleli po nocach na jakiś temat, tak? Popatrzcie, on tu już ma dość. Ten typ to już to ma dość tej sprawy, tej osoby, cokolwiek by tu nie było. I jedna wiadomość tutaj, proszę Państwa, wyprowadza nas z tej pułapki mentalnej, tak? To jest, ta wiadomość jest jak prezent. Tak? Prezentem również może być spotkanie nowej osoby, ale widzę tutaj osobę, która jest totalnie jakoś inna. Tak? Coś w ogóle innego. I to też może nas trochę tutaj... Mm, a co ja mam z tym teraz zrobić, tak? To nie jest ktoś, kto należy do moich schematów wcześniejszych. No ale jak tu powiedziałam, wy tu uzdrawiacie te stare schematy, dlatego przychodzi ktoś totalnie inny. No i to może być takie na dzień dobry, że tak się wyrażę, stresujące.
Fajne, fajne. Przepotężny, że tak się wyrażę, okres. Bardzo fajny. I teraz, moi drodzy, sobie zobaczymy, czego my się w ogóle nie spodziewamy. Czego my się w ogóle nie spodziewamy, a do nas przyjdzie. I sobie Lenormandem to sprawdzimy. Dobra. Tutaj też już były karty potasowane i mamy wiado- i mamy znów kartę wiadomości, rozumiecie to? Tu mamy smutną wiadomość, tu mamy miłą wiadomość. I tu też takiej niespodziance, której się totalnie nie spodziewamy, ale w sposób pozytywny. Mamy kartę wiadomości w Lenormandzie. Coś z tymi wiadomościami w Lenormandzie ona wskazuje na wiadomości S M S, maile, zaproszenia, również przeprosiny, tak? To jeszcze dołożę do tego. No niespodziewana. W ogóle w Lenormandzie ona w ogóle wskazuje na to, że to, coś jest, to, to jest niespodziewane, tak? Tu ktoś na tym koniu przyjeżdża, ale my nie, pff, nie mamy pojęcia, tak? Może tak być, że jakaś osoba to jest w przyszłości nas będzie chciała przeprosić, tak? <laughs> Ale my tu ewidentnie stoimy po swojej stronie. No, fajnie, fajnie. Co tu jeszcze się, co nam się uda? Ej, no ja nie wierzę. Ciężar. Karta ciężaru, czyli krzyż w Lenormandzie. Okej. To będzie wiadomość na temat tego, co nam mocno ciążyło. Na serduchu, na wątrobie, czy tam na jakim organie u Was to ciąży. Co jeszcze mamy? O kurde. Wąż. Okej, sprawa albo osoba. Nawet no, może być jakaś osoba trzecia, która nam mówi, e, daje nam jakąś wiadomość na temat e, osoby, może nasz partner, może jakaś koleżanka z pracy, która no niby wam się wydaje fajna, nie? <laughs> Ale ona, patrzcie, was, was jak ten wąż oplata. Tak? Niby fajnie, milusio, ale to nadal wąż. I intuicyjnie wam coś nie pasuje z tą osobą. Jest to relacja ciężka, mimo że pociągająca. I dodam jeszcze jedną kartę, bo to jest aż ciekawe. Uuu, i góry. dwadzieścia jeden. No to jest bardzo ciekawe. No. To jest wiadomość, która po prostu rozmywa całą toksyczną sytuację, która wam ciąży. Może się tu coś w pracy dzieje i przez to nie możecie spać. Może jakiś błąd zrobiliście. No coś wam ciąży. Coś na was działa toksycznie. I nie wiecie, co z tym zrobić. Nie wiecie, jak z tego wyjść, tak? Nie, nie widzicie rozwiązania sami. Ale coś czujecie, czujecie ten ciężar.
Tu ten krzyż jest nie bez powodu z tyłu, tak? On jest z tyłu. My, my czujemy go, tak? Ale my go nie widzimy. To jest w ogóle... Mm, kamień spadł mi z serca. O, to jest tego typu energia. Kiedy my się o czymś dowiadujemy tej zimy. Ale to było dla nas bardzo toksyczne. I, nie, i wydawało nam się to nie do przeskoczenia. A tu widać, uff, to się rozmyje, tak? I to będzie, taki, będzie dla nas uzdrowiające. Będzie takim nowym początkiem. No nic, to by było na tyle, moi drodzy, bo się zaczynają, e, <laughs> zaczyna w kościele grać. Mam nadzieję, że czytanie się podobało i widzimy się w następnych rozkładach. Bye, bye!